Zuzia i jej koleżanki. To jest Zuzia. A to są jej najlepsze koleżanki. To jest Maja. Ona jest bardzo pogodna. Chce być lekarką. Studiuje medycynę i dużo się uczy. Maja codziennie pomaga trochę rodzicom w domu. W weekendy jeździ konno i śpiewa w chórze, bo ma ładny głos. Ola jest bardzo sprytna i praktyczna. Sama potrafi zrobić dużo rzeczy w domu. Umie skręcić meble. Umie podłączyć lampę do sufitu. Ola pracuje jako fryzjerka. Ma dużo klientek. Jej hobby to robienie na drutach. Maria jest bardzo romantyczna. Uwielbia obserwować wschody i zachody słońca. Zawsze nosi klasyczne i eleganckie ubrania. Ma bzika na punkcie butów. Ma bardzo dużo par butów. Jest aktywna na Instagramie, gdzie wstawia posty o Polsce.